Możecie w tym momencie obstawiać w głowie, jaki będzie... O! 106 400. Jest wysoko. Jest, kurczę, wysoko. Przywitajmy więc jego przeciwnika. Przed wami Alan Alanik Kwieciński. No i możecie sobie właśnie w głowie obstawiać, jaka będzie różnica wagi między panami. Tutaj Alan mówi o 30 kg, Denis o 20. Zobaczymy, ile będzie. 85 400, czyli równo 21 kg różnicy. Zrobiłem matematykę za was, żebyście się nie męczyli. Panowie, to jest ten czas, to jest ta chwila. Ochroniarze, proszę, zapraszam. Robimy face to face'a.